W tym filmie omówię grupy kart w programie GastroChef. Wchodzimy w kontrahenci karty, grupy kart. Grupy kart są potrzebne po to, aby spinać różne rodzaje kart w jedną grupę, ponieważ, różne, ponieważ jedna karta może mieć różne y, typy kart, na przykład rabatowa, lojalnościowa, depozytowa, dotowana czy kredytowa. Aby dodać nową grupę kart, w prawym dolnym rogu klikam Dodaj, wpisuję nazwę, na przykład pracownicy, dotacja plus kredyt. Mogę dopisać jakiś symbol, ale nie muszę. Mogę również wybrać kontrahenta, poziom cenowy, który będzie przypisany domyślnie do tej grupy kart. Może być na przykład właściciel. Checkbox, możliwość wyboru karty z listy umożliwia wybór karty z listy, a nie tylko poprzez skanowanie karty czytnikiem kart. Grupę kart możemy zablokować, jeżeli będzie nieużywana, checkboxem blokuj. Następnie wybieramy żądane grupy kart, które chcemy podpiąć pod daną, pod daną grupę. W moim przypadku będzie to na przykład dotacja oraz kredyt. Następnie w zakładce karty mogę od razu dodać karty, które chcę, aby były podporządkowane w tej grupie kart. Analogicznie mogę to zrobić, analogicznie mogę to zrobić w karty rejestr kart. I to wszystko.